Zdając sobie sprawę z powagi sytuacji, komandor Kretes odważnie ruszył w stronę piecykowego akwalungu.
Odważnie? A może szanowny narrator sam by wreszcie coś zrobił konstruktywnego? Ech, szkoda gadać, raz kretu śmierć.
Jakiś czas później.
Jednym słowem, dziękuję ci, wuju, za tamtą cenną lekcję życia. Dzisiaj, stojąc w obliczu śmierci, zamykam oczy i wspominam, tak, wspominam tamto popołudnie na polu marchwi. Na polu marchwi mojej młodości, a gdy oczy otwieram, a, tonę, matku, to koniec, hej! Właściwie to nie tonę.
Kretes rzeczywiście nie tonął, a akwalung działał bez zarzutu. Tym niemniej, drogie dzieci, lepiej nie próbujcie na koloniach powtórzyć wyczynu Kretesa.
No, no dobra, co to ja miałem? A, wyłowić brakujące komponenty wehikułu czasu.
Diesel zakręcił młynkiem ze wszystkich sił i oczom zebranych ukazał się wielki, okrągły dół z dziurą w środku. Niepozorny staw okazał się w rzeczywistości być...
Lejem, lejem czasowym! No nie wierzę! Tu sobie jakieś kaczuchy pływają, a pod spodem prawdziwy lej czasowy. Sprężyna, tak. Bierzemy sprężynę. Spych. Do kieszeni oczywiście. Mhm, sprzedamy na złom i będziemy mieli dużo pieniędzy. Rura do odkurzacza. Co ona tu robi? O, parasol przywiało od sąsiadów. Jakby tu mało było naszych własnych śmieci. Lejek. Jak zwykle, bez niego ani rusz. Hmm, coś nowego. No, dawaj tu te sprężyny, Reksiu. A, jak pomyślę, ile mnie one zdrowia kosztowały. Ech. Montujemy rzeczony spych cztery na sofę jeden. E, tak.
Reksio zamontował parasol.
Faktycznie zamontował. Tu wetkniemy czasoprzestrzenny lejek. Dobrze, że się walał po podwórku.
Wężem pięć łączymy beczkę dwa z tubą. Yy, też dwa, no patrz. I jeszcze podłączymy odkurzacz do beczki. Ciekawe po co?
I tak oto dzielny pies Reksio zbudował wehikuł czasu.
Hej!
Oczywiście z pomocą Kretesa.
Słyszałem, że skokokończyliście. To dobrze, bo ja też. Oto mój najnowszy wynalazek. Pilot do obsługi wehikułu czasu. Siądźcie sobie wygodnie, a ja objaśnię wam, jak to działa.
Mmm, mięciutko.
Najpierw należy ustawić wehikuł w leju czasowym. Następnie ustawiamy odpowiednie współrzędne czasowe na pilocie.
Tutaj?
Nie, nie tutaj. Ten przycisk służy, jak tu nam właśnie zademonstrowałeś, do miniaturyzacji urządzenia, co by je można było nosić w kieszeni.
Serio?
No, wiecie już wszystko. Po powodzenia.
Reksio ustawił wehikuł w leju czasowym. Nadeszła pora, by wyruszyć w przeszłość i...
I odnaleźć tego Nostradamusa.
Ojej, tym razem zadrżałem. Kretesie, ustaw współrzędne lotu na godzinę trzecią.
Już dawno ustawione.
Po, po powodzenia i uważajcie, żeby nie zmienić ko ko kolejnych historii.
Napiszcie jakiś list czy coś. Będziemy tęsknić.
Dobra, dobra.
Kie, kie, kieszenie opróżnione?
Wszystko opróżnione. Czy już możemy?
Możecie.
No to...
Niezmącone rzeki czasu, perfekcyjnie naoliwiona machina nakręcająca świat, zapadki, trybiki, koła zębate i...
Sprężyny. Całe szczęście, że dospawałeś sprężyny, bo byłoby po nas. No dobra, to gdzie my jesteśmy?
Reksio i Kretes znaleźli się w mrocznym tunelu czasu.
Aha, mów dalej.
Teraz należało odszukać wyjście i cofnąć się do niego.
Aha, jasne. No ruszajmy, Reksiu. Czyli co? Teoretycznie cofamy się teraz mniej więcej do średniowiecza, tak? Znajdujemy tego Nostradamusa, gadamy z nim, wyjaśniamy co nieco i wracamy, tak? No, czyli pikuś. Zwróć uwagę, Reksiu, jak zmienia się architektura. Ewidentnie cofamy się w czasie. No to już chyba mniej więcej renesans, czyli na oko zbliżamy się do celu.
Hmm, minęliśmy renesans, a to zaczyna wyglądać na jakąś konkretną starożytność. Czy ciebie to nie niepokoi? Bo mnie to nieco niepokoi. Szczególnie, że widzę teraz kolumnę egipską i to zdecydowanie staroegipską. Gdybyś nie wiedział, rozkwit cywilizacji Egiptu przypada na em, dobre parę tysięcy lat temu. pięćset lat temu to był przełom średniowiecza i renesansu. Chyba cofnęliśmy się za bardzo wstecz. Nasz wehikuł jest ustawiony na trzecią. Trzecią rano, tak? Słuchaj, a może temu Nostradamusowi to chodziło o trzecią po południu? Jestem przybity. Na pewno chodziło mu o trzecią po południu. Tu są same babyle. Jesteśmy gdzieś w okolicach czasu zaprzeszłego. No dobra, tu jest jakieś wyjście. Wyłazimy, biegniemy prosto do leja, ustawiamy trzecią po południu i odpalamy wehikuł. Mam nadzieję, że nic nas do tego czasu nie zeżre.
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
No nie wierzę. Zobacz, Reksiu, jaki młody i piękny świat. Musi być, że wylądowaliśmy w epoce mniej więcej dinożarłów. No właśnie, znajdźmy ten lej, zanim znajdą nas dinożarły. Wiesz, że one podobno wszystko żarły jak leci? Trawę, krety, psy, to stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną? A, o matku, dinożarł! Reksiu, bierz go! Żyjemy. Tylko co to za życie na dnie jakiegoś parowu? Musimy się stąd szybko wydostać i odszukać lej czasowy. Ziut, bzit, bzit, ziut, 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 bzit, ziut, ziut. O, jaki błyszczący klejnot. O, promyczek słoneczka. Och, jak się pięknie mieni nasz klejnocik. O! A, zwiewajmy stąd! No gdzieś się polać.
Nie zostawię cię tu samego! Teraz, póki nie patrzy, pamiętaj, tylko pożyczamy. Echo! Echo!
Reksio umieścił jajo w gejzerze.
Wystarczy lekko je tknąć i bach! Wystrzeli jak z armaty. Tknij je, Reksiu. O, to zahacza o przemoc. No ale jak inaczej mamy wyleźć z tego parowu? O, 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 o. Aha. No, może się zaprzyjaźnią z, ze sobą? Reksiu! A, tam jesteś. Prehistoria to były brutalne czasy. Albo ty ciągałeś kogoś za ogon, albo ktoś ciągał ciebie. Przepraszam, możemy pożyczyć dzidę? Chyba możemy. Reksiu! A, tam jesteś. Reksiu! A, tam jesteś. Doskonale, Reksiu. Ech, opuśćmy ten parów jak najszybciej. Poczekaj na mnie. O, kamyczek.
Wreszcie nasi bohaterowie opuścili niegościnny parów.
To był chyba najbardziej niegościnny parów, jaki widziałem w życiu.
Przecisnąwszy się przez wąski otwór, Reksio i Kretes wydostali się na powierzchnię.
Oj, wąski był ten otwór.
Daleko na horyzoncie majaczył.
Kopiec. Czyli właśnie gdzieś tam musi być lej.
Dali. Dali radę takie wielkie rzeźby wyłupać. No, no, no. Nabieram coraz więcej podziwu dla epoki kamienia łupanego. Czy gdzie my tam właściwie jesteśmy? Ark, ryju und hau hau, a jamma, Salwadorek. Sznurek. No nie wierzę, Reksiu. Gdziekolwiek nie trafimy, pierwsze co znajdujemy to sznurek. O, dwa elegancko obłupane kamienie. A! O, gryzu ciach, ciach. Się przestraszyłem. A to tylko uroczy chomik szablozębny uwił sobie gniazdko w szufladzie. To my go i do kieszeni. Ło, ale fura. Dzień dobry, jestem komandor Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Ark, ryju und hau hau, a jam Rykus.
Ho, ho, ho. A co ty tu budujesz, Rykusie?
Brum, brum.
Brum, brum, aha. I jak ci idzie?
Brum, brum, be, kuku, be, nie ma gryzu.
Złapaliśmy gryza, proszę.
A, gryzu, gryzu, ciach, ciach, brum, brum, cacy.
Hm, może to krzemień?
Nasi bohaterowie postanowili zajrzeć do pobliskiej jaskini.
Ohoho, pratwórca przy prapracy.
Ark, minio, hau, hau, ark, ryju.
To dzielny pies Reksio, a ja jestem Kretes.
A jam, hau, hau, grano, hau, hau, ark.
O, kamyczek. Muszę znaleźć dwa krzemienie pośród tych oto kamyczków, żeby można było zapruszyć gdzieś ogień. O, jeden z tych dwóch to krzemień. Dwa kamloty. I po kamyczku. O, jeden z tych dwóch to krzemień. O, jeden z tych dwóch to krzemień. Dwa krzemienie. Nie, tylko nie to. I po kamyczku.
Ark, minio, hau, hau, ark, ryju.
No to idziemy.
I ruszył przed siebie.
To tak wygląda jak tył mamuta. Tak, to zdecydowanie był tył mamuta, bo tu jest jego przód.